Powiesz jeszcze raz, jak, jak to się robi?
Najpierw musisz się nauczyć robić psibala. Dopiero potem możesz myśleć o robieniu kuli ognia i, i innych.
Aha. A to jest bardzo skomplikowane, bo ja nie wiem trochę, jak to zrobić.
Wejdź na to forum, tam będziesz miał wszystko.
Aha, czyli mówisz, że... y, A która jest kula trudniejsza, wody czy ognia?
To zależy.
Aha, to zależy.
Dla jednego jest trudniejsza wody, dla drugiego ognia. A kule wody i ognia to nie jedyne, jakie potrafię tworzyć.
Aha, a jakie potrafisz jeszcze?
Kule energii takie jak elektryczna.
O, o kurde, o takim żywiole to ja nie słyszałem.
Normalnie to tak wygląda, jakbyś piorun kulisty trzymał w ręku.
O kurde, a to niebezpieczne to jest.
Jeżeli stracisz nad tym kontrolę.
Aha, a to może zabić kogoś?
O tak. Nie, no w sumie to zależy jeszcze od tego, jak, mo jak mocne natężenie ma energia.
Aha, ale to poważnie, te kule to poważne są, ja? To...
Tyle, że ja jestem już w tym tak zaawansowany, że jakbyś stworzył kulę ognia i nią we mnie rzucił, to ja bym mógł ją złapać i zamienić w swoją energię.
O kurde. To też muszę się nauczyć, a to ile...
Przeczytaj to sobie dokładnie.
Ile nad tym pracowałeś? Nad, nad taką kulą ognia rzeczywistą. O, ognia nad kulą, ile pracowałeś?
Słuchaj. Pierwszego psibala zrobiłem przypadkowo w wieku siedmiu lat.
O kurde, a jak to się stało?
A miał taką, a miał taką moc, że zrobił idealnie okrągłą dziurę w drzwiach drewnianych.
O kurde.
Po prostu drzwi w tym miejscu zniknęły.
O lol, ale elektryczna to też jest bardzo groźna.
Tak?
O kurde.
No nie, elektryczna to, za, to może być groźna, nie musi. Zależy, jakie napięcie dasz.
Aha.
Tak jak, tak jak prąd z baterii cię nie zabije, a z gniazdka może. A to w sumie jest
No.
i to energia, i to.
A jak jeszcze potrafisz robić?
Jednym z najtrudniejszych do kontrolowania żywiołów jest wiatr.
Aha. To też się tym można zabić. To ma bardzo... To, to jest bardzo silne, tak?
Wiesz, co ja wyćwiczyłem?
No.
Bo ogólnie rzecz biorąc, kiedy ma się kontrolę nad żywiołami, to można stworzyć coś w rodzaju własnych ataków. Ja stworzyłem coś w rodzaju fusrodach.
Aha. O kurde. Ale to można stworzyć swoje takie rzeczy i nazwać?
Teoretycznie tak.
Mhm. A są jakieś mistrzowie, na przykład y, jakieś pojedynki mistrzów, że się bijesz tymi kulami?
Chyba cię pojebało, człowieku.
Wiesz, jak trudno jest spotkać inną osobę, która też posiada takie zdolności?
Ale to nie ma czegoś. No to w Polsce nie ma takich ludzi.
Są.
Aha.
Są. Aczkolwiek bardzo niewielu.
Jestem bardzo zainteresowany nauką i wiesz,
Tylko y, nie wiem, czy uda ci się w ogóle czegokolwiek nauczyć.
trzeba mieć talent, trzeba się z tym urodzić.
Niekoniecznie.
Aha.
Każdy człowiek rodzi się mając jakiś tam poziom energii.
Mhm.
Większość ludzi, czyli, prze-, czyli wszyscy ci, którzy nie, nie potrafią i nie mogą się tego nauczyć, mają energię poniżej poziomu drugiego.
O kurde.
Nie ma y, osoby, która ma energię poniżej poziomu pierwszego, bo taka osoba zmarłaby zaraz po urodzeniu.
O, o. O kurde.
Także jak używasz energii, to bardzo uważaj, żeby czasem nie zużyć jej za dużo.
Aha, to każdy ma jakiś tam limit tego.
Nie. Ogólnie y, poziom pierwszy, jeżeli zużyjesz poniżej poziomu pierwszego, możesz stracić przytomność albo nawet umrzeć.
O.
Także przeważnie do technik lepiej zaczerpnąć dużo energii z otoczenia niż korzystać z własnych zasobów.
O, o. <laughs> No dobra. To wiesz co, to ja poć...
Ale te początkowe to są tylko takie ćwiczenia koncentracyjne. Najpierw musisz zacząć wyczuwać i kontrolować energię swojego własnego ciała, by móc pobierać energię z otoczenia i tak dalej.
Aha. Aha, ale ile y, pracujesz już nad tym? Ile siedzisz w tym, w tej energii?
Od siódmego roku życia.
Aha, od siódmego. A to aha, to mówisz, że tego drzwi zniknęły, jak uderzyłeś.
dziesięć lat siedzę w tym już.
O kurde, to mówisz, że masz siedemnaście lat, jesteś taki zaawansowany w to.
Mhm.
To wiesz co, ja wezmę tą twoją stronę i ja poczytam.
Tylko y, ci coś powiem, y, nie wszyscy uczą się równo, jedni się uczą szybciej, inni wolniej.
Aha, czyli mówisz, że ja może drugie dziesięć.
Ja się uczę, ja się uczę w miarę szybko, a nie, nie wiem, nie wiem jak ty szybko się tego zdołasz nauczyć.
No. Rozumiem. Ym.
Patryk to, y, Patryk ten, wiesz, który Patryk, no, to o, s- wykonał kulę wody w tydzień się tego nauczył.
No, no kolega Patryk, no.
To jest bardzo szybko.
Kurde, no muszę go przebić. Nie może być lepszy ode mnie.
O, obawiam się, że może.
No może. No dobra, to wiesz co?
W każdym razie, y, słuchaj, w każdym razie y, Patryk, z tego co mi się wydaje, to najprawdopodobniej będzie miał energię pomiędzy y, trzecim a czwartym poziomem.
O kurde.
Ja mam energię poziomu siódmego.
Mhm. Ale to myślisz, że do teraz trenuje Patryk?
Hmm?
Myślisz, że do teraz on jeszcze trenuje? Patryk jeszcze trenuje?
Myślę, że to tam trochę trenuje.
Aha, kurde.
A może już zostawił, nie wiem.
Do, dobra, wiesz co?
Nie mam z nim kontaktu ostatnio.
Ja się trochę pouczę i po następne wskazówki to ja zadzwonię do ciebie, bo wiesz.
Yy, nie dzwoń od razu, może najpierw napisz, czy czasem nie przeszkadzasz, czy tak.
Y, no dobra, ale aha, bo ty czasem się koncentrujesz i robisz te kule, tak?
Niekoniecznie, ja mam też dużo innych zajęć.
Aha, aha, no dobra. No to dzięki, na razie mistrzu.
Na razie.
Co za debil! <laughs> Co za idiota! Po, po jeszcze raz, jak, jak to się robi?
Najpierw musisz się nauczyć robić psibala. Dopiero potem możesz myśleć o robieniu kuli ognia i, i innych.
Aha. A to jest bardzo skomplikowane, bo ja nie wiem trochę, jak to zrobić.
Wejdź na to forum, tam będziesz miał wszystko.
Aha, czyli mówisz, że... A która jest kula trudniejsza, wody czy ognia?
To zależy.
Aha, to zależy.
Dla jednego jest trudniejsza wody, dla drugiego ognia. A kule wody i ognia to nie jedyne, jakie potrafię tworzyć.
Aha, a jakie potrafisz jeszcze?
Kule energii takie jak elektryczna.
O, o kurde, o takim żywiole to ja nie słyszałem.
Normalnie to tak wygląda, jakbyś piorun kulisty trzymał w ręku.
O kurde, a to niebezpieczne to jest.
Jeżeli stracisz nad tym kontrolę.
Aha, a to można zabić kogoś.
O tak. Nie, no w sumie to zależy jeszcze od tego, jak, mo jak mocne natężenie ma energia.
Aha, ale to poważnie, te kule to poważne są, jo? To...
Tyle, że ja jestem już w tym tak zaawansowany, że jakbyś stworzył kulę ognia i nią we mnie rzucił, to ja bym mógł ją złapać i zamienić w swoją energię.
O kurde. To też muszę się nauczyć, a to ile...
Przeczytaj to sobie dokładnie.
Ile nad tym pracowałeś? Nad, nad taką kulą ognia rzeczywistą. O, ognia nad kulą, ile pracowałeś?
Słuchaj. Pierwszego psibala zrobiłem przypadkowo w wieku siedmiu lat.
O kurde, a jak to się stało?
A miał taką, a miał taką moc, że zrobił idealnie okrągłą dziurę w drzwiach drewnianych.
O kurde.
Po prostu drzwi w tym miejscu zniknęły.
O lol, ale elektryczna to też jest bardzo groźna.
Tak?
O kurde.
No nie, elektryczna to, za, to może być groźna, nie musi. Zależy, jakie napięcie dasz.
Aha.
Tak jak, tak jak prąd z baterii cię nie zabije, a z gniazdka może. A to w sumie jest
No.
i to energia, i to.
A jak jeszcze potrafisz robić?
Jednym z najtrudniejszych do kontrolowania żywiołów jest wiatr.
Aha. To też się tym można zabić. To ma bardzo... To, to jest bardzo silne, tak?
Wiesz, co ja wyćwiczyłem?
No.
Bo ogólnie rzecz biorąc, kiedy ma się kontrolę nad żywiołami, to można stworzyć coś w rodzaju własnych ataków. Ja stworzyłem coś w rodzaju Fus Ro Dah.
Aha. O kurde. Ale to można stworzyć swoje takie rzeczy i nazwać?
Teoretycznie tak.
Mhm. A są jakieś mistrzowie, na przykład y, jakieś pojedynki mistrzów, że się bijesz tymi kulami?
Chyba cię pojebało, człowieku. Wiesz, jak trudno jest spotkać inną osobę, która też posiada takie zdolności?
A to nie ma czym. No to w Polsce nie ma takich ludzi.
Są.
Aha.
Są. Aczkolwiek bardzo niewielu.
Jestem bardzo zainteresowany nauką i wiesz,
Tylko y, nie wiem, czy uda ci się w ogóle czegokolwiek nauczyć.
trzeba mieć talent, trzeba się z tym urodzić.
Niekoniecznie.
Aha.
Każdy człowiek rodzi się mając jakiś tam poziom energii.
Mhm.
Większość ludzi, czyli, prze-, czyli wszyscy ci, którzy nie, nie potrafią i nie mogą się tego nauczyć, mają energię poniżej poziomu drugiego.
O kurde.
Nie ma y, osoby, która ma energię poniżej poziomu pierwszego, bo taka osoba zmarłaby zaraz po urodzeniu.
O, o. O kurde.
Także jak używasz energii, to bardzo uważaj, żeby czasem nie zużyć jej za dużo.
Aha, to każdy ma jakiś tam limit tego.
Nie. Ogólnie y, poziom pierwszy, jeżeli zużyjesz poniżej poziomu pierwszego, możesz stracić przytomność albo nawet umrzeć.
O.
Także przeważnie do technik lepiej zaczerpnąć dużo energii z otoczenia niż korzystać z własnych zasobów.
O, o. <laughs> No dobra. To wiesz co, to ja poć...
Ale te początkowe to są tylko takie ćwiczenia koncentracyjne. Najpierw musisz zacząć wyczuwać i kontrolować energię swojego własnego ciała, by móc pobierać energię z otoczenia i tak dalej.
Aha. Aha, ale ile y, pracujesz już nad tym? Ile siedzisz w tym, w tej energii?
Od siódmego roku życia.
Aha, od siódmego. A to aha, to mówisz, że tego drzwi zniknęły, jak uderzyłeś.
dziesięć lat siedzę w tym już.
O kurde, to mówisz, że masz siedemnaście lat, jesteś taki zaawansowany w to.
Mhm.
To wiesz co, ja wezmę tą twoją stronę i ja poczytam.
Tylko y, ci coś powiem, y, nie wszyscy uczą się równo, jedni się uczą szybciej, inni wolniej.
Aha, czyli mówisz, że ja może drugiej mam dziesięć.
Ja się uczę, ja się uczę w miarę szybko, a nie, nie wiem, nie wiem jak ty szybko się tego zdołasz nauczyć.
No.
Rozumiem. Ym.
Patryk to y, Patryk ten. Wiesz, który Patryk.
No, no kolega Patryk, no.
No, to o, s- wykonał kulę wody w tydzień się tego nauczył. To jest bardzo szybko.
Kurde, no muszę go przebić. Nie może być lepszy ode mnie.
O, obawiam się, że może.
No może. No dobra, to wiesz co?
W każdym razie, y, słuchaj, w każdym razie y, Patryk, z tego co mi się wydaje, to najprawdopodobniej będzie miał energię pomiędzy y, trzecim a czwartym poziomem.
O kurde.
Ja mam energię poziomu siódmego.
Mhm. Ale to myślisz, że do teraz trenuje Patryk?
Hmm?
Myślisz, że do teraz on jeszcze trenuje? Patryk jeszcze trenuje?
Myślę, że to tam trochę trenuje.
Aha, kurde.
A może już zostawił, nie wiem.
Do, dobra, wiesz co?
Nie mam z nim kontaktu ostatnio.
Ja się trochę pouczę i po następne wskazówki to ja zadzwonię do ciebie, bo wiesz...
E, nie dzwoń od razu, może najpierw napisz, czy czasem nie przeszkadzasz, czy tak.
Y, no dobra, ale aha, bo ty czasem się koncentrujesz i robisz te kule, tak?
Niekoniecznie, ja mam też dużo innych zajęć.
Aha, aha, no dobra. No to dzięki, na razie mistrzu.
Na razie.
Co za debil! <laughs> Co za idiota!